W tym roku mamy cztery miejsca, jeżeli chodzi o jesień. Gościmy dzisiaj w Ursusie.
Bardzo się cieszę, że możemy po raz kolejny spotkać się na teście Coopera.
Halo?
Każda możliwa forma wyciągnięcia dzieci, młodzieży oraz ich rodziców z domu jest bardzo, bardzo ważna i przez nas popierana.
Mieliśmy małe problemy techniczne, które już za nami. Startowaliśmy po cichu.
A i frekwencja jest też bardzo dobra, bo już ponad dwieście osób.
A może część z Was pierwszy raz się z tym spotkała?
Miejmy nadzieję, że następnym razem będzie czterysta.
No myślę czterysta, może nawet pięćset.
Jeśli tak,
Jeden, start.
I ruszyli
Nie macie tu z nami dzisiaj w Ursusie? Nic straconego. Zapraszamy w środę na Akademię Wychowania Fizycznego. Zapraszamy w sobotę dziesiątego października na stadion Skry albo osiemnastego października na stadion Osir Targówek.
nasi bohaterowie.
Nie możecie tam zabraknąć.